Witajcie w moim drugim odcinku na tym kanale i dzisiaj będę musiał uciec od tego pana i od tej pani. Mam nadzieję, że mi się to uda, ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba. Też, jak będziecie chcieli, żebym nagrał twardą wersję, to musicie napisać w komentarzach, bo teraz to wezmę normalną. I pociągnę za dźwignię i powiem wam coś przy okazji. Polecam kanał mojego kolegi, czyli Huggy Wuggy Games, żeby go też zasubskrybować. Więc co? Od razu musimy od niego uciec. Idzie do nas, chodź, grubasku. Dobra, mam nadzieję, że będzie wolniejszy. Ale jest wolniejszy, myślałem, że jest szybszy, bo dogonił nas. Dobra. Jesteśmy już bezpieczni. Teraz jedziemy przez tutaj rury. I do wentów. Najlepsza rzecz na świecie. Nic się nie stanie. Jak ja mam to przeskoczyć? Przepraszam. Zaraz z chęcią to spróbuję. O! A bo to trzeba na krawędziach. Aha, to tutaj trzeba się mocno skupić. Nie mogę tutaj za bardzo skakać jak w grze, tak mi się wydaje. Więc, ale mi się udało na to teraz. Nie wiem, czy na twardym by mi się udało, bo zawsze każdy wie, że na twardym mogą być jakieś lasery albo tam nie wiadomo co. Dobra, gdzie tam muszę pójść? Bo tutaj jest przycisk, który muszę nacisnąć. Więc go klikam. Okej, kliknąłem przycisk i idę. Teraz do drugiego. Aha, myślałem, że jeden wystarczy, ale spoko. Nic się nie stało. Naprawdę chce mi się to bardzo długo grać. O tej godzinie to nagrywam. Naprawdę chce mi się w to grać. Jeszcze planuję sobie pograć po nagrywaniu. Ale pamiętajcie, że jutro albo pojutrze na pewno nagram party 2 z Doors. Więc bądźcie gotowi na to. Dobra, teraz jest wiatrak jakiś. O kurczę! To ja, jak tutaj jest to, to ja się boję, co byłoby na level hardzie. Czyli na tym twardym, jak gra to nazywa. Kurczę, myślałem, że to będzie chudsze. Cieńsze przy okazji. Dobra. Musimy to spróbować. Nie będę nic skipał. Muszę to przejść, żeby być sprawiedliwym. O, zdążę, zdążę. Jest, jest, jest. O, udało mi się. Teraz muszę... A, tu, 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 tu. No, czemu? Nie udało mi się. Dlaczego mnie wiatrak tutaj nie brał? Do końca mogłem sobie lecieć, a teraz...
Dobra, trzecia próba. Mam nadzieję, że uda mi się to szybko. Bo nie chcę dzisiaj nagrywać tak długiego odcinka jak wcześniej, że aż 22 minuty. Bo niektórym to się nie chce oglądać. Dobra, udało mi się teraz. Mam nadzieję, że szybko to przejdę. O nie, i teraz będzie ta pani. Ona pracuje w bibliotece. Chyba muszę tam pójść, bo nie chcę iść tam. Tutaj będzie jakaś pewna tajemnica, znając życie. Albo, że nie wiem. Ta jest przycisk jakiś. Więc nie mam wyboru za bardzo. Czemu to jest? Tutaj jest aż tak. O kurcze! Ja pierniczę. Ja nie mogę uciec. Dlaczego on jest taki ogromny? Przepraszam. Nie chcę. Nie chcę grać w nic. Ja chcę uciekać. Ja pierniczę, przecież on nie... Czapką chyba dotknął jakimś skrawkiem. Dobra, ja tam nie pójdę. Chyba nic się nie stanie. Pamiętajcie, widzowie, że na levelu twardym, jak będziecie chcieli, na pewno tam pójdę. Bo level twardy będę musiał trochę pewno dłużej nagrywać. No ale idę. Okej. Będę musiał od nią pokonać tym samym pistoletem. Czemu? O! Aha. A czemu mi to już tak nie strzela? Aha, no jest szybsza ode mnie i mnie złapie. Albo że brzuchem będę strzelał. A, Lorisa bibliotekarz. A nie bibliotekarka? Dawaj, rozwalę ją. Udało mi się. Ona wybucha. Nie gadajcie. O! Nie musiałem tam pójść. Myślałem, że muszę tam pójść i kliknąć jakiś przycisk, jak pójdzie sobie tamten, bo go pokonam. Dobra, bierzemy rurę. Barurę, barurę. Ej, czy to można tak zrobić? Czy mi się wydaje, że kładziesz? Nie o to mi chodziło, widzowie. Na pewno nie o to, zaraz wam pokażę. No ja, patrzcie. Że mam tutaj tą rurkę. Przechodzę. Biorę. Aha. To nie trzeba tak chodzić. No to fajnie. Wezmę tą rurkę. Bo może będzie mi potrzebna. No, będzie. Muszę tu ją postawić. O. Wezmę, bo tam będzie potrzebna. O dziwo przeskoczyłem, chociaż że było blisko. Tam.
<laughs> Jadę z rurą. Baruba, baruba. Nic się chyba nie stanie, jak wezmę rurę ze sobą. O nie. No kurczę. Zbagowała się tam, szkoda. Chciałem wziąć. Dobra, mamy teraz taki szybki parkour. Randomowy tylko w takich okolicznościach. To się nie da powiedzieć randomowy parkour, tylko trzeba powiedzieć szalony parkour. Ale ja tutaj zazwyczaj jak są takie parkury, to się skupiam, chociaż że nikt mnie nie goni. Ja nienawidzę tych młotów. Ja muszę być tak blisko, żeby przejść, bo one są chyba za szybkie, żebym normalnie przeszedł. No i teraz muszę czekać. Ja tylko patrzę się na tą teraz stronę. Dobra, idź, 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 idź. Ok, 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 ok. No ja! Byłem chyba za daleko. Dobra. Mamy jeszcze trochę czasu. Muszę... Naprawdę. Nie wytrzymam tego. Stegna, stegna, słońce lata. W końcu udało mi się. Teraz to. Błagam, błagam. Szybko. Jest! Udało mi się. Jak teraz się zrespię przed tymi młotami, to nie wiem, czy ten odcinek by... What the hell? Dlaczego zmieniłem się w nuba? Przez to, że umarłem, to się zmieniam w nuba? O to chodzi? Aha, to jest jakieś toksyczne, że mnie w nuba zmienia, jak spadnę, a później w normalnego skina, albo że mi się gra zbagowała. A muszę przyznać, że osoba, która stworzyła tą drabinę, naprawdę się postarała. Naprawdę muszę przyznać. I to bardzo. Dobra, teraz biegamy. Tak jak będę szybko biegał, mam nadzieję, że tak szybko ten filmik się skończy. Bo nie planuję takiego długiego już nagrywać. Jo. Ja! Za szybko straciłem kontrolę nad postacią moją. Muszę jeszcze raz to zrobić. O, tam jest w ogóle posąg, nie zauważyłem go. Ale to jest chyba tej baby. Nie, tego dziada. He. Dobra. I tutaj wyskakuję. Tak.
No, teraz przynajmniej złapałem kontrolę nad tym, bo bym znowu spadł. Okej, jupi! Dlaczego nie mogę teraz? O, puchar! Ale fajnie. Widzicie? Puchar! Chyba skończyłem dzisiejszy parkour, zaraz zobaczę. Weź to trofeum. Serio? No, naprawdę nikt się tego nie spodziewał. Że coś takiego się stanie. Naprawdę. To trofeum jest podejrzane. W ziemię się wbił chyba ten karabin jakiś. No czemu on może strzelać we mnie? Nie wiem. Ja strzelam do niego trofeum. A ja nie wiem, czy to skończę. Przecież ten jakiś babsztyl jest wkurzający. Babsztyl, który je baby z nosa ciągle. Bo ma takie metalowe. Dawaj. Nie mogę teraz zginąć. Muszę go zabić. O, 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 o. Nie trafił mnie. No jesa. Mam puchar, którym cię mogę strzelać. <laughs> Czemu on zniknął? Ja chcę go postrzelać. O! Wolność. Wolność i swoboda. Nie gadaj, że teraz będę musiał uciekać autem. Bo się zrespi jakieś auto. Jakieś Magdaleny. Albo tej bibliotekarki najlepiej. A, to koniec, fajnie. Postrzelam w tego gościa, który na końcu stoi. Ej, to ja jestem. Aha. To ja postrzelam tego dziada. Bo on tutaj nie pasuje. On nie powinien być tutaj. On tam jest. Musi dokuczać tym innym ludziom. A masz, a masz, kupko, a masz. <laughs> Dobra. Więc widzowie, skończyłem dzisiejszy odcinek. I co? Widzimy się w następnym. Pa!